Cześć wszystkim! Dziś przeczytam Wam troszkę inną bajkę niż zwykle, z racji tego, że dziś jesteśmy w troszkę innym otoczeniu niż zwykle. Bajka pochodzi ze zbioru opowiadań o zwierzętach i nosi tytuł Małpie skrzypce. Małpka była bardzo nieszczęśliwa, bo przez całe życie musiała się ukrywać przed drapieżnikami. Szczególnie dokuczał jej wilk. Pewnego dnia małpka wybrała się w odwiedziny do swojego wujka, który słynął wśród innych małp z mądrości. Wujek ofiarował swojej siostrzenicy łuk, strzałę i skrzypce. Kiedy małpka szykowała się do drogi powrotnej, usłyszała: Łukiem i strzałą możesz zabić każdego wroga, ale gdy zagrasz na tych skrzypcach, zmusisz każdego do tańca. Małpka wróciła do domu. Następnego dnia spotkała wilka, który zobaczył, że małpka ma łuk i strzałę. Wilk zażądał, żeby małpka oddała mu prezenty, które dostała od wujka, ale ona odmówiła. Wtedy wilk oskarżył małpkę o kradzież łuku i strzały. Małpka stanęła przed sądem zwierzęcym, któremu przewodniczył sam król zwierząt, lew. Wilk powtórzył jeszcze raz, że ma sprawdzone informacje, że to właśnie małpka ukradła łuk i strzałę. Natomiast oskarżona nie miała żadnych dowodów na swoją niewinność. Kiedy sąd ogłosił, że małpka zostanie skazana na karę wygnania, ta zapytała, czy może po raz ostatni zagrać na swoich skrzypcach, które trzymała cały czas blisko siebie. Lew zgodził się na to. Kiedy małpka zaczęła grać, wszyscy zgromadzeni tańczyli, jak szaleni. Po kilku godzinach byli już tak zmęczeni, że chcieli odpocząć. Małpko, przestań już grać! Zawołał lew. Ale ta wcale nie przestawała. W końcu wilk krzyknął: To nieprawda, że małpka ukradła łuk i strzałę. To ja chciałem je od niej dostać. To ja jestem winny.
Gdy wszyscy usłyszeli słowa wilka, małpka przestała grać. Potem spokojnie wróciła do domu, a sąd ukarał przykładnie złego wilka. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie opowieści. Do zobaczenia w następnym filmie.